Witam, witam, tu Marian Tysiące Płyt. Tym razem mamy do recenzji płytę Kid Rocka, album Ko, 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 Cocky. Powiem wam, zajebisty gość, łączy metal, hip-hop, country i Bóg wie jeszcze co. I szyneczkę. I ten, zobaczcie, okładeczka, zajebiste, zajebiście zrobiona płyta. Skład Kid Rocka. Kobita jak dopierdala na bębnach, to nikt tak nie gra jak ona. Pokażę wam środeczek albumu. Dlaczego albumu? Wkładeczki. Zobaczcie, koleś urodzony na wsi, można powiedzieć, tak zwanym country. Zajebiście zrobione ten okładka w środku. O, dziewczyna właśnie, co gra na perkusji. Dopiera, napiera jak chora. No ten to nie wiem, co sobie jajca zbada czy coś. Ten jest kurwa inwalidą. Ten ma za duże krocze. Ten, o, jest Kid Rock na gitarce, chociaż jest dobrym raperem z niego. Super, można powiedzieć. Tu wam pokażę. O, i ten dzieciak jest z nimi jeszcze. Fajnie czasami tam coś powie. Powiem wam, że kawałki są zajebiste, połączenie metalu z hip-hopem. I co wam mogę powiedzieć o tym? Nic więcej, kurwa, nie powiem wam. Słuchajcie se sami, to sobie dowiecie. Dziękuję. Goodbye. Sayonara. Subskrybujcie mój kanał. Słuchajcie, moje wszystkie recenzje są tak poważne, jak wylew, jak zawał serca, jak udar, jak, jak chora sąsiadka, która biega ze szmatą i myje okna po, po macku. Słuchajcie Kid Rocka, można oszaleć, można się podjarać, można spłonąć, można pierdolnąć komuś przez to wszystko. Można dojść do wniosku, <laughs> że jest dobrą płytą. Na razie.